Ej, już dojeżdżamy! To zamek Frankenów. Przeniesiono go niegdyś w te okolice kamień po kamieniu aż z Transylwanii.
Strasznie bym chciała obejrzeć go od środka.
A ja nie. Pamiętacie te opowiadania o wilkołakach żyjących w Transylwanii?
Wilkołaki?
Wilkołaki?
Patrzcie, wóz cygański!
Przepowiadanie przyszłości. Zatrzymajmy się!
Coś ty! Nie wierzysz chyba w żadne przepowiednie.
Chodźmy do środka. Chciałbyś poznać swoją przyszłość, Scooby?
O tak!
Dobra, może być zabawnie.
A więc chcielibyście poznać swoją przyszłość? Usiądźcie zatem blisko mnie i uważnie wpatrujcie się w kryształową kulę. Kryształowa kulo, zadam ci zagadkę. Jaka przyszłość czeka całą tę gromadkę? O, już widzę! Wybraliście się na małą wycieczkę. Ale co to? Grozi wam wielkie niebezpieczeństwo, dopóki przebywacie w tych górach.
Jakie niebezpieczeństwo?
Siły ciemności pochodzące z krainy śmierci.
Wilkołaki?
Nie ma żadnych wilkołaków, Scooby! Nie wygłupiaj się!
A co kryształowa kula mówi o zamku Frankenów? Wybieramy się tam.
Nie idźcie do zamku. Właśnie dziś uciekł stamtąd przerażony dozorca. Mówię wam, nie unikniecie przeznaczenia, jeśli tam pójdziecie.
Może nie jedźmy do tego zamku, a jeśli ona ma rację?
Tak, słyszałem, że wilkołaki wychodzą na polowania nocą, w czasie pełni księżyca.
Tak, w czasie pełni.
Przestańcie. Nie dacie się chyba nastraszyć jakiejś przesądnej cygance.